Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić Incredible Adventures of Van Helsing 2. Jestem pewien, że bardzo wielu z was czekało na to, abym pokazał wam tą produkcję. Moi drodzy, studio Neocore Games nie zawiodło nas. No może nie do końca. Jest tylko jeden mankament całej produkcji, mianowicie w wielu miejscach mamy niedociągnięte polskie tłumaczenie, ale być może jest to wina firmy zewnętrznej, ponieważ firma zewnętrzna tworzyła spolszczenie, nie samo Neocore Games. Zatem zaczynajmy. Co tutaj mamy? Jest to postać Taumaturga, jak widzicie, na 16 poziomie, zatem już powiedzmy po pierwszym rozdziale jestem. Trochę sobie przeszedłem, specjalnie dość długo grałem w tą produkcję przed opublikowaniem tego materiału, żeby mieć jak największą wiedzę. Moi drodzy, tutaj pokażę wam jeszcze postacie, które możemy sobie stworzyć. Damy nową postać i zobaczcie, mamy dwa tryby gry. Dwa tryby, normalny oraz weteran. W normalnym trybie będę mógł stworzyć takie postaci jak łowca, taumaturg oraz mistyczny mechanik. Są to oczywiście postaci na poziomie pierwszym i będziemy mogli grać nimi w kampanii. Ale tutaj mamy coś o wiele bardziej ciekawego. Jest to postać w trybie weteran. Ten tryb jest naprawdę hardkorowy, ale tutaj mamy o wiele bardziej skomplikowane rzeczy. Mianowicie możemy wybrać sobie już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 klas. Jest to dużo, biorąc pod uwagę to, że no niektóre się nieznacznie od siebie tylko różnią i w zasadzie będziemy mieli problem z ich wyborem. Dodatkowo możemy mieć tutaj tą klasę niestandardową, czyli te właśnie z tej trójki, które były na początku, i możemy jeszcze zaimportować postać. No ja niestety nie mam możliwości zaimportowania żadnej z nich z jedynki oczywiście, ponieważ nie mam ich na poziomie 30. Dlatego też pozostaje nic innego, jak tylko stworzyć postać w trybie weteran, ale biorąc pod uwagę właśnie te tutaj klasy postaci. Moi drodzy, nie będę tego oczywiście teraz robić, ponieważ chciałbym wam pokazać, jak gra się taumaturgiem, a myślę sobie, że jest to całkiem przyjemna postać. Zacznijmy od wznowienia trybu fabularnego, który jest oczywiście głównym aspektem tej produkcji. Oczywiście mamy tutaj coś dodatkowego, ponieważ Van Helsing 2 oferuje nam również tryb PvP. Niestety, aby tam się dostać, nasza postać będzie musiała przebić się przez 50 poziomów doświadczenia. Jest to bardzo dużo, ale myślę, że wytrwali fani tej produkcji dojdą do takiego mistrzostwa.
Co tutaj mamy, moi drodzy? Jest to właśnie główny hub całej produkcji. Oczywiście jest to znane z pierwszej części, ale mamy tutaj istotne zmiany. Tutaj jest menu dowódców, stanowisko dowodzenia i właśnie z tej platformy, z tego menu będziemy wysyłać naszych dowódców na zadania. Jak widzicie, mamy tutaj szereg, szereg statystyk, które opisują ich. Dodatkowo mamy tutaj ich umiejętności, artefakty, które znajdujemy po drodze, aby ich właśnie dozbroić. Dodatkowo możemy tutaj mieć ich aż czterech. No i każdy z nich będzie mógł brać udział w takich misjach. Zobaczcie, tutaj mamy dostępną jeszcze jedną misję. Niestety w tym momencie nie będę wysyłać żadnego już z dowódców, którzy pozostają tutaj właśnie w mojej bazie, ponieważ są oni na pierwszym poziomie i jestem pewien, że gdyby tutaj zmierzyli się właśnie z tymi przeciwnikami w liczbie 15, no to miałbym ogromny problem i właśnie zostałoby to ukończone właśnie tak jak tutaj, czyli z czerwonym X-em. Dzięki temu nie miałbym żadnych surowców, żadnego dobra z tej misji. Moi drodzy, tutaj każda z tych misji, która trwa, jak widzicie, określony czas, po prostu zostaje później przez nas ukończona i my możemy sobie odebrać nagrodę. Nagrody są w zasadzie trzy. Jest to na przykład esencja, później może być to fragment runy, albo zwykłe przedmioty, czy no niezwykłe, mogą być oczywiście przedmioty legendarne, to już w zależności jak gra nam wylosuje. Tutaj możemy sobie wyszkolić kolejnych żołnierzy. Jak widzicie, w tym momencie mamy ich aż 41. Na początku zaczynałem około z liczbą 30, no i oczywiście to się rozrosło podczas produkcji. Tutaj mamy relikwie, które będziemy mogli właśnie dać naszym tutaj dowódcom, aby oczywiście zwiększyć charakterystyki tych właśnie umiejętności. Moi drodzy, jest to menu bardzo fajne, oczywiście na samym początku tutaj no nie mogło obyć się bez kłopotów, ponieważ niestety nie było to przetłumaczone w pełni i miałem ogromne problemy, żeby połapać się, o co w tym chodzi, ale koniec końców szybko twórcy wydali hotfix, no i teraz jest to menu zupełnie po polsku. Tutaj mamy kolejną nowość, mianowicie jest to taki mężczyzna, który pomoże nam tworzyć runy. Moi drodzy, tutaj mógłbym rozbić wszystkie przedmioty, które mam w ekwipunku, ale ja po prostu umieszczę je tutaj i zobaczcie, każdy właśnie taki przedmiot, oczywiście tu jest taki żółty, więc jest to mocniejszy niż magiczny. On rozbija się na dwie runy.
Your Chimera has been injured while hunting.
O, i zobaczcie, tutaj trzecia rzecz, jest to chimera, moi drodzy, ale o tym zaraz, po kolei.
It will be unavailable for 10 minutes.
Tutaj mamy runę taką, fragment nadzwyczajnej runy mistrzowskiej. No i oczywiście właśnie z takich żółtych przedmiotów te runy będą takiego koloru. Tutaj jak widzicie mamy fragment runy Jest to runa kondycji. No i mamy ich 4 właśnie. Za każdym razem właśnie w tak zupełnie losowy sposób będą te runy przydzielane i za chwilę zobaczycie, ile ja tego tak naprawdę mam. A myślę sobie, że te ilości, biorąc pod uwagę to, że dopiero od powiedzmy 25 minut rozbijam sobie przedmioty, są niewielkie. Zobaczcie, moi drodzy, tutaj jest tego naprawdę bardzo dużo, ale daje to nam ogromne pole do popisu co do budowania przedmiotów, ponieważ spróbujemy sobie tu zrobić właśnie przedmiot na podstawie tych rękawic. No i moi drodzy, mam tutaj 3 takie runy, które mógłbym wykorzystać. Ja dam sobie tutaj runę szczęścia, a w tym momencie jej nie mogę. Damy runę magiczną, tą mistrzowską, damy runę szczęścia. No dziwne, dlaczego tutaj się ona nie chce? No cóż, trudno. Damy te dwie runy. Magiczna runa mistrzowska oraz nadzwyczajna runa mistrzowska. Moi drodzy, to tutaj da nam właśnie dwie te statystyki, losowe zaklęcia. Dodatkowo mamy 3 losowe już odgórnie narzucone na ten przedmiot. Jak widzicie, całkowity koszt takiego zaklęcia, takiego tworzenia runy, dodania jej do przedmiotu jest naprawdę bardzo duży, ponieważ 32 tysiące sztuk złota, no to będziemy musieli dość długo zbierać, ale zróbmy to. Pytanie, co się teraz wydarzyło? Jak widzicie, mamy tutaj zupełnie losowe, bazowe statystyki do tego przedmiotu. No i myślę sobie, że jest trochę gorszy niż miałem go wcześniej, ale to nic, nie ma najmniejszego problemu. Jest to naprawdę bardzo ciekawa mechanika, którą oczywiście później będę mógł sobie wykorzystać, aby przygotować moją postać właśnie do rozgrywki w trybie PvP. Oczywiście będę musiał ją dozbroić maksymalnie, aby po prostu nie ulec właśnie w pojedynkach, które będę tam toczyć. Moi drodzy, tutaj mamy kolejną nową mechanikę tej produkcji, mianowicie jest to Chimera, którą udało mi się złapać. Jest taki krąg, na którym walczyłem z nią. Później ona przybyła właśnie do tego miejsca, w którym się znajdujemy, do głównego huba produkcji i tutaj mam już właśnie ją dostępną. Jak widzicie, nazwałem ją Puchatek według sugestii Lady Katariny, oczywiście znanej postaci, która w pierwszej części już tutaj z nami podróżowała. Moi drodzy, tą właśnie Chimerę w tym momencie niestety nie będę mógł jej wykorzystać, ale wysyłamy ją normalnie na takie różne obszary, które tutaj są, aby dla nas walczyła. Zdobywa ona doświadczenie, zdobywa złoto, dodatkowo zdobywa przedmioty. Jest tu oczywiście pokazany poziom zagrożenia, ile może odnieść ran. I tutaj mamy takie świece, które zdobywamy sobie podczas rozgrywki w różnych miejscach, przeróżnych miejscach. Te świece dodajemy tutaj na przykład 10% do obrony, czy 10% do prędkości ataku. Oczywiście wszystko to się naprawdę bardzo przyjemnie zazębia.
I daje to kolejny raz ogromne pole do popisu. Naprawdę produkcja poprzez dodanie tych nowych elementów zyskuje. Chociaż, moi drodzy, nie podobało mi się jedno, mianowicie jak grałem sobie na samym początku, czyli już pierwszego dnia po właśnie wprowadzeniu produkcji na Steam, no to napotkałem ogromne problemy z polonizacją, ponieważ były problemy z polonizacją intro, z polonizacją menu, z polonizacją questów i różnego rodzaju statystyk czy skilli. Oczywiście miejmy nadzieję, że już niedługo to wszystko się poprawi. Ja dzięki temu wystawiam produkcji moją ocenę 8 na 10. Powiedzmy, że z sentymentu do pierwszej części. Przejdźmy sobie w tym momencie do jakiegoś miejsca, w którym będziemy mogli sobie powalczyć. Ja, moi drodzy, tutaj mam zadanie, aby dostać się właśnie na wiadukt i tam będę musiał atakować 3 psy Harkera. Są to nowe jednostki, które zostały wprowadzone tutaj właśnie w drugiej części. Są to tacy podwładni generała Harkera, a jest to nowa postać, nowy antagonista, którego będziemy musieli zwalczyć właśnie w drugiej części, ponieważ w jedynce, gdy pokonaliśmy profesora Fulmagati, nie był to zupełny koniec. I oczywiście Van Helsing wrócił ponownie do Borgovii. W tym momencie jego zadaniem jest właśnie odszukanie tego Harkera i pokonanie go. Jak widzicie, mamy tutaj czasem w produkcji takie wstawki, przerywniki filmowe. No, nie było to ani trochę długie, ale myślę sobie, że jest to przyjemne urozmaicenie. Teraz porozmawiamy sobie z tym dowódcą.
Sir, our soldiers tried to move into the junction, but they met ferocious resistance everywhere. But there is an enemy outpost nearby where we could possibly...
Thank you, Captain. Do you have anything else to report?
Yes, sir. We seized one of their great cannons, although we are low on munitions. Anyway, now we can return their fire.
Moi drodzy, jak widzicie, produkcja ma czasem takie bardzo nieprzyjemne ruchy kamery, ale myślę sobie, że można to wszystko wybaczyć. Z sentymentu właśnie do pierwszej części, z tego, że nie ma zbyt wiele gier hack and slash właśnie w takim uniwersum steampunkowym. Oczywiście biorąc pod uwagę całą mechanikę produkcji, jest to naprawdę bardzo, bardzo skomplikowana produkcja i myślę sobie, że bardzo wielu z Was będzie tutaj się świetnie bawić. Oczywiście, moi drodzy, podstawowe mechaniki, czyli walka z przeciwnikami, jest naprawdę bardzo miarodajna, bardzo miodna i miarodajna. Oczywiście mamy ogromną przyjemność z pokonywania całych hord przeciwników. Moi drodzy, w tym momencie widzimy tutaj taki efekt deszczu. Trochę to takie smugi wprowadza, no ale myślę sobie, że jest to naprawdę bardzo przyjemne urozmaicenie tego, co w produkcji widzimy. Jak widzicie, tutaj w tym momencie będę musiał się udać właśnie do takiego punktu, który tutaj rozświetla się na mapie i zobaczymy, co tam na mnie czeka. Już w oddali widzę bardzo dużą ilość jednostek przeciwnika. Tutaj mamy jakieś jednostki z tarczą, ale mój bohater jest na tyle wyposażony w przedmioty, które mogą zwalczyć właśnie te jednostki, że nie ma najmniejszego problemu. Trochę, moi drodzy, tutaj jest pewien chaos, ale to nic. Tutaj mamy nowego przeciwnika, jest to taka jednostka... O, niestety już ją zabiłem, ale była to jednostka mechaniczna. Świetnie. W tym momencie ci przeciwnicy bardzo szybko zostają przeze mnie zabici. Jak widzicie, moja postać tutaj jest naprawdę mocna. I tutaj mamy kolejny nowy czar, który przeciwnicy właśnie na mnie zrzucają. Pytanie, czy gdzieś tutaj będę miał spokojne miejsce, żeby wam pokazać jeszcze, jak rozwijam swoją postać. Mam nadzieję, że tak, że tutaj będę mógł sobie stanąć jeszcze na chwilę. Zobaczmy, moi drodzy, do podstawowych statystyk oraz do umiejętności. Tutaj mamy statystyki znane z pierwszej części, takie jak kondycja, zręczność, siła woli i szczęście. Oczywiście również moją tutaj współtowarzyszkę, czyli Lady Katarinę, będę mógł awansować na wyższe poziomy. W tym momencie dodam sobie jeszcze tutaj u niej do zręczności, co spowoduje właśnie zwiększenie obrażeń przez obrażenia na odległość. Tutaj możemy kontrolować jej zachowanie, dam sobie również tą walkę z dystansu. Jak widzicie, mamy różne tryby takiej walki: obrona, atak najsłabszych, atak podatnych, a wsparcie tutaj jest na samym końcu. Moi drodzy, myślę sobie, że najlepiej będzie obrona, że towarzyszka atakuje wroga, który atakuje bohatera. Jest to naprawdę bardzo dobre. Dodatkowo mamy oczywiście szereg umiejętności pogrupowany na trzy kategorie, czyli strażnik. Są to takie umiejętności, które wpływają właśnie na Van Helsinga tak bezpośrednio. Tutaj mamy ciało. Te umiejętności wpływają na Lady Katarinę, dzięki temu ona jest mocniejsza. I tutaj mamy umiejętności ducha. Jeżeli ktoś kontroluje Lady Katarinę pod postacią ducha, niestety ona w tym momencie nie walczyłaby, to tutaj ma również statystyki do tego trybu właśnie Lady Katariny. Moi drodzy, tutaj statystyki mojego bohatera, jego umiejętności, przepraszam. Mamy ich bardzo dużo. Naprawdę myślę sobie, że to, jak dużo poziomów będziemy mogli tutaj zdobyć, daje nam niesamowicie dużą różnorodność. Jak widzicie, są tutaj umiejętności na samym końcu, które wymagają aż 54 poziomu. Jest naprawdę bardzo dużo do zrobienia i myślę sobie, że spędzę przy tej produkcji jeszcze dobre 50 godzin, aby właśnie dojść do samego końca. Tutaj mamy już standardowo sztuczki znane z pierwszej części. Oczywiście jest ich dwa razy tyle, jest to naprawdę bardzo dużo i będę się musiał naprawdę mocno zastanowić, które wybrać. Mamy również aury. W pierwszej części również były aury i tak jak teraz mamy tutaj, moi drodzy, obrażenia zadawane z dystansu zmniejszone o 34%, czyli obrażenia zadawane mojemu bohaterowi. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę duża różnorodność tej produkcji. Sama gra w zasadzie ma taką samą cenę jak pierwsza część, czyli te 15 euro, ale myślę sobie, że jeżeli znudziło was Diablo, znudził was Torchlight i znudziły was inne gry tego typu, to tutaj odnajdziecie coś dla siebie. Naprawdę Van Helsing jest produkcją, którą mogę z czystym sercem polecić, biorąc pod uwagę nawet te kłopoty z polskim tłumaczeniem. Przymknijcie na to oko. Jestem pewien, że w ciągu kolejnego tygodnia czy dwóch wszystko się unormuje i naprawdę produkcja będzie już w pełni dopracowana. Biorąc pod uwagę to, że właśnie mamy niewiele produkcji tego typu na rynku, jest to naprawdę bardzo dobra pozycja, którą warto sprawdzić. Moi drodzy, w tym momencie dziękuję wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam, cześć!